Dzień dobry Państwu, witam Państwa w programie Sheben Grills, a w kolejnym odcinku programu Sheben Grills. Proszę Państwa, jedzenie kory jest żmudne i nudne, dlatego dzisiaj, proszę Państwa, owoce. Jako że jest właściwie przedwiośnie, musimy szukać owoców ozimych, a te jary zostawmy sobie na lato. Proszę Państwa, rośliną, która najwcześniej po prostu owocuje, jest bananowiec. Jest to takie kłącze. Ono wygląda trochę jak chrzan. Proszę Państwa, to może być to. Jak będziemy mieli szczęście, pod spodem powinny być dojrzałe kłącza. Aha. So. Proszę Państwa, tak wygląda kłącze bananowca syberyjskiego. Może nie są najpyszniejsze, ale przynajmniej są jadalne. Z jagód poziomczycy z kolei miejscowi ludzie wyrabiają nalewkę, ale jako że nie mam wódki, pozostaje mi paskudna rzecz: jedzenie owoców na sucho. Innym równie jadalnym źródłem pożywienia jest jabłoń. Leśna jabłoń. Niestety jest kłopot z jabłoniami, że zwykle są wysokie, więc trzeba zadrzeć głowę, a wtedy światło razi. Jeżeli jesteśmy naprawdę w czepku urodzeni, możemy znaleźć takie oto leśne jabłko. Tylko uważajmy, proszę Państwa, ta pajęczyna, która tu wystaje, zdradza, że w środku jest pająk. Także delikatnie ściągamy jabłko. I teraz tak. Wiemy, gdzie jest pajęczyna. Delikatnie rozpoławiamy jabłko. Jest, proszę Państwa.